Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz i zapraszam Was na nową serię na moim kanale.
Mówisz po polsku? To kliknij ten.
Do you speak English? Then click on the
Będzie to seria, w której będziemy przemierzać przez przygody znane nam wszystkim, takie jak Królewna Śnieżka, Czerwony Kapturek i Jaś i Małgosia, ale w trochę zmienionej formie. Jest to również bardzo stara gra, starsza nawet niż komputerowa papatka. Ona ma już ponad 20 lat, tak myślę. Może trochę przesadziłem, ale no z 20, 18, 20 mieć raczej na pewno będzie. No więc co, zaczynamy, wybieramy język polski.
Kliknij fotel i możemy.
Wybierzmy pierwszy. To już na pewno nie grałem na nim.
Dobrze, przyjemnie.
Królewna Śnieżka i siedmiu.
Z jakiegoś powodu nie są krasnoludki, tylko Jaśkowie, ale to się chyba wiele nie różni od oryginalnej wersji Królewny Śnieżki. Może prawa autorskie czy coś takiego, nie wiem. Więc posłuchajmy teraz Królewny Śnieżki.
Cześć, jestem królewną.
A ja jestem czerwony. To Jaś.
A to
Od ciebie zależy, w którą bajkę za...
Od ciebie zależy, w którą bajkę
I od razu mówię, że nie wiem, dlaczego urywa końcówki ich wypowiedzi. Nie mam pojęcia, od czego to zależy. Próbowałem jakby to naprawić, ale mi się nie udało. Może troszkę ich przyciszę, żeby mnie nie zagłuszali później. I przepraszam z góry za to, że to tak wygląda. Więc dzisiaj może zajrzyjmy do Czerwonego Kapturka i tak raczej nie przejdziemy całej gry za pierwszym razem, znaczy w ciągu jednego odcinka, więc możemy zacząć od niego.
Dziękuję, baw się dobrze, ale musisz mi pomóc odnaleźć w bajce właściwe. To niełatwe. Jeśli nie będziemy uważać, bajka może mieć rozmaite zakończenia. Coś ci podpowiem. Uważaj na strzałki. One wskażą ci, którędy pójść.
Mam nadzieję, że w miarę rozumiecie, o co chodzi, <laughs> mimo tego, że tak się urywają ich wypowiedzi.
Czerwony kapturek.
No cóż, jakoś damy radę. Jak widzimy, grafika jest całkiem przyjemna dla oka, <clears throat> jak na grafikę 2D rysowaną ręcznie.
Była sobie kiedyś mała, miła dziewczynka. Każdy, kto tylko na nią spojrzał, musiał ją polubić. Dziewczynka bardzo kochała kwiaty, ale przede wszystkim była bardzo dumna ze swojej czerwonej czapeczki. Ponieważ czapeczkę tę nosiła stale, nazywano ją Czerwonym Kapturkiem.
Dobrze, jak już usłyszeliśmy wcześniej, powinniśmy uważać na strzałki. Oraz jak zrobić taki grzybek z naszej strzałki, jak wskazujemy, to znaczy, że coś tam może się dziać ciekawego. Jakaś prosta animacja na przykład. Dobra, szukajmy strzałki. Gdzie tu ona może być?
Czerwony kapturku, włożyłaś kapturek? Chłodno dzisiaj.
Tak, mamo.
Chyba tutaj, nie sądzicie? Czyli teraz czerwony kapturek uda się prawdopodobnie do babci.
Dla ciebie.
Z koszyczkiem pełnym słodkości.
O, znowu taki śliczny bukiet. Kapturku, słuchaj, w koszyczku jest ciasto i butelka wina. Zanieś je chorej babci.
Butelka wina.
Dobrze, zaniosę.
<clears throat> Na miejscu mamy kapturka bym tak nie ufał temu dziecku.
Po pewnym czasie czerwony kapturek doszedł do skrzyżowania dróg w środku lasu. Dziewczynka zastanawiała się, która z nich prowadzi do domu babci.
Może pójdźmy pierwszą. Zobaczymy, co się stanie.
Ciekawe, czy to droga do babci?
Wkrótce potem czerwony kapturek doszedł do małego domu. Stał pod drzwiami i zastanawiał się, co dalej.
Ależ dom babci tak nie wygląda.
To chyba jest dom siedmiu krasnoludków. Troszkę może głośniej zrobię. <clears throat> Ups, nie to miałem na myśli. Dobra, jeszcze raz to przejdźmy.
Ciekawe, czy to droga do babci?
Wkrótce potem czerwony kapturek doszedł do małego domu. Stał pod drzwiami i zastanawiał się, co dalej.
Ależ dom babci tak nie wygląda.
Ale musicie przyznać, że całkiem uroczo to wygląda. I co prawda nas trochę straszy, ale mógłbym mieszkać. Dobra, może zacznijmy od gołębi. <clears throat> Albo od wychodka. O nie, czy to jest?
Siedź, gdzie siedzisz.
Co to jest? Jezu, kapturku. No dobra, nie przedłużając, wejdźmy do środka.
Patrzcie tylko.
Nie wiem, trochę się obawiał na miejscu tej dziewczynki.
Czapeczka czerwonego kapturka zrobiła na siedmiu krasnoludkach takie wrażenie, że dziewczynka musiała im także poszyć czerwone czapeczki.
Ojej, jak mi przykro.
I gdyby nie skończyła, to siedziałaby i szyła im te czapeczki po dziś dzień.
Nie mogłaby im odmówić po dziś dzień.
Wspaniale.
Jakie to było straszne.
Naprawdę chcesz, żebym uszyła dla wszystkich krasnoludków czerwone... Tak? Nie?
No ja bym chciał, żeby się uszyła czerwone czapeczki, ale no... Nie. Pójdźmy następną drogą.
Wspaniale.
Tym razem wybierzmy może piernik. Ciekawe, gdzie nas zaprowadzi.
Ciekawe, czy to droga do babci?
Czerwony kapturek biegł sobie w podskokach przez las, radując się pięknem natury, aż napotkał pana z panią. Dziewczynka śmiało odezwała się do nich.
Lepsze to niż wilk.
Dzień dobry.
Patrz, ma jakieś jedzenie.
Ojej. Ma jedzenie. Niesamowite.
A czy wiesz, że tam dalej jest olbrzymia łąka pełna najpiękniejszych w świecie kwiatów?
Naprawdę?
Naprawdę?
Jednak życzliwość czerwonego kapturka nie została odwzajemniona.
W sumie na ich miejscu zrobił tak samo. Naiwna, głupia dziewczyna.
Pan i pani zabrali jej jedzenie i wino, które były
Nic tylko korzystać.
La, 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 la.
przeznaczone dla chorej babci.
Szybko! Wracaj!
Wraca! Jesteś głupia po prostu.
Ale gdzie jesteście?
I gdyby czerwony kapturek nie umarł, stałby tam w lesie i dziwił się do dzisiejszego dnia.
No naprawdę jest głupia. Taką głupią dziewczynę matka wysłała przez las do babki.
Naprawdę chcesz, żebym w odwiedziny do chorej babci szła z pustymi?
Naprawdę. No tak, no, za głupotę się płaci, dziewczynko.
Tak? Nie?
No ale no, dam ci ostatnią szansę.
Nie? Wspaniale. Dzięki.
Trzecią. Mam nadzieję, że teraz mnie nie zawiedziesz. Pójdźmy teraz środkową drogą. Z koszyczkiem.
Do babci to musi być tędy.
Mam taką nadzieję.
Czerwony kapturek biegł sobie w podskokach przez las, radując się pięknem natury. Czerwony kapturek bardzo lubił kwiaty. Jakże chętnie uzbierałby ich na bukiet dla babci, ale mama zabroniła dziewczynce schodzić ze ścieżki.
Ciekawe dlaczego. No dobrze, zbierzmy te kwiatki.
Witaj, czerwony kapturku.
O nie. Cóż to za straszna mężczyzna, a raczej piesek.
Witaj, pies.
Co cię sprowadza tutaj do nas, kochaniutki?
Dokąd się wybierasz, czerwony kapturku?
No i do babci.
Do babci.
No tak na niego klikać? Chyba tak.
Dokąd się wybierasz, czerwony kapturku?
<clears throat> Chyba nie.
Do babci.
Ładne kwiatki, co?
Mhm.
O, tak, śliczne.
Chyba tu.
Dla kogo ten kosz?
Dla babci, dla kogo?
Dla mojej chorej babci.
Jezu.
A kwiaty? Nie chcesz zanieść babci kwiatów?
Po co jej chwilę?
O, tak.
Czerwony kapturek, widząc tyle pięknych kwiatów, był bardzo szczęśliwy. Zapomniał jednak, że mama zakazała mu schodzić ze ścieżki.
Mu?
Tymczasem zły wilk chyłkiem pobiegł do domku, gdzie w łóżku leżała chora babcia.
To jest chłopiec czy dziewczynka? Dobra, nie wnikam w gender, te sprawy. Okej, wejdźmy do środka. Zobaczymy, co się stanie.
Kto tam?
<clears throat> Czerwony kapturek. Przyniosłam ciasto i wino.
Wejdź, moje dziecko, wejdź.
Wszyscy są tacy naiwni. Ale przynajmniej poznała go od razu.
Kiedy już czerwony kapturek uzbierał cały bukiet kwiatów, udał się wreszcie do babci. Dziwne. Drzwi były otwarte, a i w izbie coś było nie tak.
Nie no, fajne łóżko ma. Może zanim tam zajrzymy, to najpierw w szafie sprawdźmy. Albo z obrazem może coś nie tak. Nie no, chyba wszystko dobrze.
Babciu?
Witaj, czerwony kapturku.
Dobra, o Boże, ona jest taka...
Babciu, a dlaczego masz taką wielką buzię?
Mordę.
Żebym cię mogła lepiej zjeść.
Ho, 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 ho. No tyle czasu, żeby uciec, Jezu.
Tak się szczęśliwie złożyło, że koło domu babci przechodził właśnie myśliwy. Już od dłuższego czasu tropił złego wilka.
Widziałeś może wilka?
Chyba tak.
Zrobię sobie małą przerwę. Wilka mogę poszukać później.
Mhm.
Myśliwy często wpadał do mamy czerwonego kapturka, gdyż piekła ona pyszne ciasta i przyrządzała doskonałą kawę.
Okej. Chyba nie tak miało być.
Pan myśliwy. Jak to miło, że znów pan wpadł.
Na tę doskonałą kawę chętnie wpadałbym jeszcze częściej.
Pewnie się ruchają po kątach.
I żeby mama czerwonego kapturka miała dosyć kawy, to by tam siedział i robił tę swoją przerwę po dziś dzień.
Po dziś dzień. To jest taki sztandarowy tekst.
Naprawdę chcesz, żeby myśliwy pił sobie kawę z moją mamą zamiast nas? Tak? Nie?
No nie no, niech cię uratuje, no już skoro tak daleko zaszliśmy, to dam ci szansę na przeżycie.
Nie? Wspaniale.
Wejdź do środka. Coś tam nie gra, tylko co?
Powinienem chyba zajrzeć do babci.
Myśliwy wszedł do izby i zobaczył wilka. Pomyślał sobie, na pewno zjadł babcię. I wycelował, by zabić wilka.
Co jest? Dlaczego nie dajesz mi strzelić?
Może dlatego, że oni jeszcze żyją. To jest trochę mało logiczne, ale...
Po co mi te nożyczki? A, rozumiem.
Ale...
Uważasz, że babcia jeszcze żyje. Ale, ale, kogo my tu mamy?
Ratunku!
Kiedy on się nie obudził?
I myśliwy uratował czerwonego kapturka i nieszczęsną babcię z brzucha wilka.
Co, przecież wino już było wypite. Okej.
Potem poszli razem do ogrodu, żeby się zastanowić, co dalej zrobić z niegodziwcem.
Może by tak wrzucić mu kamień do środka?
Wiem, co zrobimy z wilkiem.
Czerwony kapturek wziął kamienie i zaszył je w brzuchu wilka.
Jaki grzeczny kapturek.
Potem wraz z babcią i myśliwym schowali się, czekając, aż wilk się obudzi.
Jaki pomysłowy. No, obudź się. Mam ci pomóc? Kamieniem w łeb na przykład.
Obudził się?
Jeszcze nie. Hello?
Okej. Wiedziałem, że coś tam trzeba było zrobić, ale tylko nie byłem pewien co.
Co za straszny sen.
Oj, oj, oj.
Co mi tak łomocze w brzuchu? Hurra! Wreszcie udało się!
Nie mogli po prostu zastrzelić? Jeez.
Zły wilk zdechł.
Myślałem, że to ja sobie komplikuję życie.
Żeby to uczcić, czerwony kapturek, myśliwy i babcia usiedli razem przy stole i pili wino, sok oraz jedli ciasto, które czerwony kapturek przyniósł ze sobą.
Przecież... A, to... A nie, przecież oni mieli to wino, przecież to... O tak, zapomniałem.
I gdyby babcia miała w piwnicy dość trunków, świętowaliby tak po dziś.
Udało mi się dotrzeć do dobrego, przez dobrą ścieżkę. Po dziś dzień. No dobrze, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. W następnym wybierzemy się do... albo wybierzemy się w podróż z Królową Śnieżką i zobaczymy, co ją będzie czekać w naszym tym świecie. Więc dziękuję wam za obejrzenie i do zobaczenia.